Proszę bardzo. Przemek Dankowski pływa. To jest najlepszy zawodnik w Układzie Słonecznym. Tak. Teraz zaczął, rozbujał się.
Pana Marka Konieczkę.
Pozdrawia pana Marka Konieczkę. Tak, najlepszego trenera wszechczasów. Tak jest, to jest najlepszy styl Przemka. Tak. O, Jania się załapała, też dobrze pływa. Akurat odpoczywa. Dawaj, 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 szybciej. Tak, rekord świata zostanie pobity, proszę państwa, tak, tak. To ja nie wiem, to jest najlepszy wynik w układzie. Tak, ojej. Nie no, Przemek przebija wszystkich, proszę bardzo. Dobija aż do mety, tak. Już, już. To będzie na rekord świata. Mhm. Tak, i tutaj Pietrzak Marek się uśmiecha do wszystkich. Tak jest. Dawaj, dawaj, dawaj. Teraz odpoczywa. Jest, jest, tak jest, brawo. Pozdrawiamy go serdecznie. Cześć.